There is no place I'd rather be than right here next to you. Tell you how I feel.
W tym roku, jak co roku, wyszły nowe kamerki sportowe od D J I i GoPro. I wiem, choć sezon rowerowy właśnie się kończy, a ja korzystam z takich kamerek głównie jako rowerzysta na rowerach, to i tak nagrywam dla Was ten film, bo zbliżają się, e, Black Friday, święta Bożego Narodzenia, także możecie sobie sprezentować taką kamerkę dla siebie lub komuś i będziecie mieli nowy sprzęt na cały przyszły sezon, bo te kamerki wychodzą, e, pod koniec sezonu zawsze. Korzystam z D J I od dwóch lat i nie zamierzam zmieniać już na GoPro, bo wcześniej korzystałem z GoPro i miałem takie doświadczenia, że te kamerki po prostu mi się zawieszały, miały jakieś problemy i to mnie bardzo po prostu irytowało. Kamerki od D J I nigdy mi się nie ścięły ani nie sprawiły zawodu, także prezentuję Wam Action pięć Pro od D J I w pełni z czystym sumieniem. Mam tą kamerkę od kilku miesięcy i według mnie różnice między poprzednim modelem są na tyle duże, żeby zmienić model na lepszy. Cena w podstawowym zestawie z jedną baterią zaczyna się od tysiąca ośmiuset złotych. Zestaw Adventure Combo zawierający akcesoria jak te co widzicie kosztuje dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Wydawałoby się, że trzy baterie są mocnym argumentem, żeby wybrać droższy zestaw, ale w użytkowaniu u mnie wyszło i tak na to, że jedna bateria praktycznie zawsze mi starczała na jednodniowe wypady. Z zewnątrz najistotniejsza dla mnie różnica między poprzednią a nową wersją to większy ekran z tyłu, który jest teraz O L E D zamiast L C D. Różnic między kamerkami jest dużo więcej, a najważniejsze są oczywiście w jakości nagrywania. Nie jestem specjalistą od fotografii, ale można wyczytać, że pięć Pro ma nowszy sensor obrazu, co według mnie ma przełożenie na to, że kamerka lepiej radzi sobie w gorszych warunkach oświetleniowych. Od początku nagrywania pięć Pro widziałem różnicę w obrazie, który wygląda tak. Kamerka nagrywa też w nowym trybie H D R, który jeszcze lepiej wspiera warunki z dużym kontrastem oświetlenia. W nowej kamerce dodano jeszcze osobny tryb nocny. Dobra, może kamerki sportowe nie są najlepsze w nagrywaniu nocnym, ale też umówmy się, jaki procent ludzi uprawia sport w nocy?
Kamerka D J I jest przeze mnie wykorzystywana głównie w dwóch sytuacjach i nie mówię tu niestety o snowboardzie we włoskich Alpach. Na co dzień nagrywam recenzję rowerów elektrycznych na swój kanał, no i w zdecydowanie ciekawszej sytuacji, czyli kiedy jadę z kumplem na rowery w góry parę razy w roku.
Czerwona trasa w Dolinie Murawa, Oakley Trail. Opa! O!
To, w czym królują kamerki sportowe, to stabilizacja obrazu. Trudniejszych warunków dla kamerki niż te, jakie miałem w bike parku, raczej mieć nie będziecie, no i widzicie, że jest naprawdę pod tym względem super. Nagrywam teraz w trybie Rocksteady Plus, czyli powiedzmy najbardziej gładkim. Są też tryby Rocksteady na mniejsze wstrząsy i Horizontal Balancing utrzymujący zawsze obraz poziomo. W jakości cztery K kamerka utrzymuje poziom do przechylenia o czterdzieści pięć stopni, ale już w jakości dwa przecinek siedem K jest opcja Horizontal Steady, która utrzymuje poziom nawet jak przekręcicie kamerkę o trzysta sześćdziesiąt stopni. Niestety moje umiejętności nie są w stanie wykorzystać tej funkcji, na przykład robiąc flipy na rowerze. Z nowości bardziej cenię i wykorzystuję możliwości podłączenia się do akcesoriów, które można dokupić do kamerki, jak na przykład mikrofon zewnętrzny.
Jak słyszycie, kiedy mówię, pasek zielony do góry pokazuje głośność mikrofonu. Można ją regulować. Jeśli jest duży hałas, no to możecie zmniejszyć czułość mikrofonu lub ją zwiększyć, jeśli jest cicho. Także to jest bardzo fajne. Mikrofon bardzo łatwo się podłącza.
Teraz możecie posłuchać, jaki jest dźwięk z mikrofonu zewnętrznego podczas zjazdu. Jest trochę bardziej wietrznie i potem przełączę się na mikrofon wbudowany w kamerkę, żebyście też widzieli, jaka jest różnica. Piękny jesienny krajobraz, piękny krajobraz polodowcowy też. Taki jest w Wielkopolsce, w miejscu skąd pochodzę, czyli rejony Leszna, Osiecznej, te okolice. I teraz dalsza część zjazdu z mikrofonem wbudowanym. O, ale piach. Czy słyszycie różnicę, to musicie sami ocenić. Według mnie powinna być różnica, bo inaczej nie trzeba byłoby dołączać tego mikrofonu. Jeśli się boicie, że on na jakichś większych wybojach wam po prostu się odłączy od waszego ciała, typu odpadnie na jakichś mocnych korzeniach, no to nie będę wam obiecywał, że tak się nie stanie, ponieważ jest to po prostu klips, który nie jest jakoś mocniej zabezpieczony. Trzyma on się moich szelek bardzo dobrze, ale w jakimś bike parku, szczerze mówiąc, to bym chyba nie ryzykował.
Drugim fajnym gadżetem jest kontroler kamerki w formie opaski na nadgarstek. Dzięki temu możecie włączyć kamerkę, nagrywanie i zrobić zdjęcie. Dodatkowo ma to wbudowany moduł G P S nagrywający prędkość, którą można nałożyć w aplikacji na telefonie na nagranie. Wygląda to naprawdę profesjonalnie i mega podoba mi się ta opcja. Nowością w tej kamerce jest też barometr, który pokazuje Wam wysokość nad poziomem morza. Jest on wbudowany w kamerce i nie musicie mieć opaski, żeby widzieć wysokość.
Teraz pokazuję, że jesteśmy na wysokości osiemdziesięciu dwóch metrów. Zejdziemy na dół i zobaczymy, ile pokazuje na dole. Zeszliśmy na dół i pokazuje, że jesteśmy na wysokości pięćdziesięciu czterech metrów, co jak widzicie po wysokości tej wieży mogłoby się zgadzać.
Barometr pokazuje też głębokość pod wodą, a bez żadnego etui z Action pięć Pro można zejść pod wodę do dwudziestu metrów w porównaniu do osiemnastu w poprzednim modelu. Najnowsze GoPro trzynaście ma wodoszczelność tylko do dziesięciu metrów. Action pięć Pro porównuje się do GoPro w wielu aspektach. D J I na jednej baterii może pracować nawet cztery godziny, a GoPro tylko dwie i pół. GoPro za to nagrywa w rozdzielczości pięć przecinek trzy K, a D J I tylko cztery K. Obie kamerki mają już szybkie montowanie przy użyciu magnetycznych uchwytów, co jest mega wygodne. Musicie więc sami ocenić, na czym Wam bardziej zależy w kamerce sportowej. Z mojego doświadczenia dziewięćdziesiąt procent ludzi raczej szuka prostoty i nie chce się zagłębiać w rozbudowane ustawienia nagrywania. Można kamerką D J I nagrywać w formatach D L O G i H L G, które pozwalają na wyciągnięcie lepszego obrazu po edycji, ale kto to rzeczywiście będzie robił? Ważne jest, żeby móc szybko odpalić kamerkę i na przykład uchwycić jakieś nagłe zdarzenie lub niepowtarzalny moment. Action pięć Pro ma też funkcję szybkiego nagrywania, kiedy jest wyłączona i działa to naprawdę szybko. Szybko kończę ten film już ostatnim pytaniem, jakie sobie zadałem, czyli czy kupiłbym tą kamerkę zamiast GoPro? Action pięć Pro spełnia moje wszystkie wymagania co do tego typu sprzętu na tyle mocno, że bez wahania wydałbym na nią pieniądze i polecam Wam zrobić to samo. Jeżeli uważacie, że inna kamerka jest lepsza, zapraszam do rozmowy w komentarzach.